Szukam cię na dachu, szukam cię w kominie, szukam w lisiej norze, szukam też w pianinie. A święty Mikołaj przybył tu saniami, zjawił się znienacka, jest już razem z nami. Dlatego skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór. Skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór. Szukam cię na dachu, szukam cię w kominie, szukam w lisiej norze, szukam też w pianinie. A święty Mikołaj przybył tu saniami, zjawił się znienacka, jest już razem z nami. Dlatego skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór. Skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór. Skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór. Skacz, skacz, skacz dla niego, kręć się, kręć kolego, ręce w górę, ręce w dół, śpiewa nasz dziecięcy chór.
Ho, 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 moje elfy! Jakie dziś zadanie mamy? Gdzie my dzisiaj przebywamy?
W Damnicy, pięknej okolicy, gdzie zaczarowany świąteczny dom światełkami świat maluje.
Święty Mikołaju, chodź pozwiedzać razem z nami. Zostaw sanie, bo nie czas dzisiaj na nie.
Święty Mikołaju, spójrz, jak pięknie! Ile gwiazdek, ile kolorów!
Ho, ho, ho!
Wow! Jak tu pięknie!
Ho, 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 moje grzeczne dzieci, przybywajcie do nas koniecznie!
Iluminacja o 17 jutro się rozpoczyna. Wie o tym cała Mikołajowa rodzina. Zapraszamy!
Ho, ho, ho!